Michał Kanownik, Cyfrowa Polska. Dzień dobry, panie Michale.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Kłaniam się. Dzień dobry, proszę zapiąć pas. Zaprosiłem pana, ponieważ mój kolega redakcyjny Andrzej Gajcy opowiedział mi o tym, co robicie w Cyfrowej Polsce. Zanim porozmawiamy o tej aplikacji, to chciałbym sekundkę jeszcze zapytać się, co to jest Cyfrowa Polska, proszę mi powiedzieć.
To jest Związek Pracodawców, związek firm branży nowych technologii, od Samsunga, Google'a po Sony, Panasonic i tak dalej. I cała dystrybucja tego sprzętu na polskim rynku.
A, okej. Dobrze, to w takim razie, jak już to wiemy, to porozmawiamy o aplikacji, którą prawdopodobnie, no myślę, że ileś dziesiąt albo setek tysięcy ludzi w lecie tego roku żyje, pewnie już używa, czyli aplikacji, która ma pomóc pielgrzymom w sezonie pielgrzymkowym. Andrzej mi pokazał tę aplikację, stąd ta cała rozmowa się wzięła, bo pokazał mi tę aplikację. Muszę powiedzieć, że jestem pod dużym wrażeniem. Proszę powiedzieć, po co człowiekowi, który wie, że ze swojego rodzinnego miasta idzie no do Częstochowy i na mapie dosyć łatwo Częstochowę znaleźć, po co mu aplikacja w ogóle?
Dobre pytanie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Bo mapa w tej aplikacji to jest jedynie jakaś tam jedna z części tego, co każdy pielgrzym dostaje do dyspozycji. Co ważne, na tej mapie mamy zaznaczone wszystkie miejsca, które ten pielgrzym musi wiedzieć, że są na trasie pielgrzymki. Miejsca postojowe, noclegowe, żywieniowe, parkingowe, cokolwiek on musi wiedzieć, gdzie co się dzieje, ale nie tylko pielgrzym, bo również ludzie na trasie. Mamy tam opcję pielgrzyma duchowego, gdzie ludzie na trasie, w miejscowościach, wioskach, przez które przechodzi pielgrzymka, mogą śledzić pielgrzymkę i wiedzą, że akurat tego dnia, o tej godzinie, za godzinę oni powinni do mnie dojść, mogę wyjść na trasę.
Sekundkę, to po kolei. To jest aplikacja, w której mamy informacje o wszystkich pielgrzymkach, które w tej chwili idą albo za chwilę wyruszą.
To jest aplikacja, która może służyć każdej pielgrzymce w Polsce. Przeszkoliliśmy wszystkie diecezje w Polsce z tego, żeby można było na tej aplikacji budować pielgrzymki i udostępniać content pielgrzymom. Spływają powoli potwierdzenia pielgrzymek, które są gotowe już do wyruszenia i do budowy. Na dzisiaj mamy około 28-30 pielgrzymek, które już się tworzą i lada dzień będą dostępne na aplikacji.
Aplikacja się nazywa W dobrej wierze, tak? I jak dużo kosztuje, proszę powiedzieć, bo to jest kluczowe.
Bona fide, tak jest. Nic. No to jest fenomen, bo to jest to pytanie, które każdy zadaje mi na pierwszym spotkaniu.
No wie pan, no oczywiście, no, to też jest tak, że duża część osób, pewnie sporo osób, które idą w pielgrzymkach, to nie są osoby, które są gotowe, mają pieniądze, żeby zapłacić 20, 30 czy 50 zł.
<laughs> Oczywiście. Oczywiście.
Zwłaszcza za aplikację, która no nie będą używać jej przez cały rok, tylko przez najbliższe parę tygodni, więc łatwo to zrozumieć. Czyli to jest aplikacja za darmo.
Absolutnie bezpłatna, bez żadnych reklam, co ważne, zaszytych, bez reklam, więc jakby absolutnie czysta.
A, bez reklam też. Okej.
Rejestruję tam swoją pielgrzymkę.
Tak jest.
Ludzie, którzy biorą udział w tej pielgrzymce, też się mogą tam zarejestrować.
Tak jest.
Rozumiem, że jako na przykład tata dziecka, które idzie w pielgrzymce, mogę śledzić.
Dokładnie. Postępy i śledzi też relacje syna, córki z tego, co się każdego dnia dzieje, bo można budować taką kronikę prywatnego bloga pielgrzymkowego.
A, jeszcze relacje są.
Każdego dnia można zrobić sobie relację z tego, co się danego dnia wydarzyło. Nawet co godzinę można wrzucać sobie do tej kroniki prywatnej relacje, zdjęcie, wideo, audio.
I co się z tym stanie później po pielgrzymce?
I to każdy decyduje, czy to zostawia to jako swój prywatny kronikę, którą wyślę znajomym, rodzinie, przyjaciołom, albo udostępni to szerzej na mediach społecznościowych, czy też będzie to częścią takiej kroniki dużej, oficjalnej, którą organizator pielgrzymki zbuduje z relacji poszczególnych uczestników.
Wspomniał pan o tym, że tam w tej aplikacji są informacje na temat tego, co się znaczy czego pielgrzym po drodze powinien się spodziewać.
Tak.
O co dokładnie chodzi? Czy to, przyznam się szczerze, ja na pielgrzymce nigdy w życiu nie byłem, ale czy to znaczy, że na przykład po drodze ma, to nie jest tak, że pielgrzymka ma z góry hotele na przykład, czy pola namiotowe, czy cokolwiek, gdziekolwiek się po drodze zatrzymuje, czy parafie zaprzyjaźnione, gdzie się zatrzymuje, nie ma ustalone?
Przeważnie jest to tradycja ustalona już od lat, ale to się oczywiście zmienia. Coraz częściej to już nie jest tak, że kiedyś to była pielgrzymka nocowała w domach prywatnych i każdy wiedział, gdzie pójść, czy też w szkołach wielkich.
Mhm.
To się trochę zmienia model tego. Dzisiaj już nie trzeba pól namiotowych wielkich, czy też wielkich hal sportowych wynajmować, bo przeważnie ludzie chętnie przyjmują pielgrzymów do swoich domów, też zawiązuje się przyjaźnie, które często trwają lata, bo w tym samym domu się nocuje. Natomiast dla pielgrzyma ważne jest, żeby on wiedział, kiedy i gdzie ma postój, ma posiłek, ma nocleg, ma mszę, ma jakieś tam czuwanie, cokolwiek innego. I co ważne, aplikacja też daje mu cały content merytoryczny na te poszczególne elementy, czyli ma tam informacje wszystkie organizacyjne, kontakty do osób technicznych, bezpieczeństwa, służb medycznych, wszystkie modlitwy, pieśni, rozważania, kazania, cokolwiek dzisiaj pielgrzymi noszą w książeczkach drukowanych, to dzisiaj mogą to mieć to samo, a nawet więcej w postaci aplikacji.
Tylko powerbanki trzeba ze sobą.
Aplikacja mało zżera prądu, więc myślę, że jeżeli ktoś nie będzie, a dzięki aplikacji nie będzie siedział na innych, tak powiem, rozrywkowych, bardziej stronach internetowych, to myślę, bateria mu ten jeden dzień wytrzyma. <laughs> A co ważne, też organizator może w każdej chwili przekazać na ekrany smartfona użytkownika aplikacji informację nagłą. Nie wiem, zmiana trasy, pogoda, wypadek, cokolwiek, to wstukuje informację i każdy ma od razu na smartfonie, że coś się na trasie dzieje.
A, to jest fajne. A dostanę pusha, że coś się dzieje.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Tak?
I co jest co bardzo...
A, push to jest takie zawiadomienie na telefonie, które coś się stało, zmieniamy trasę, czy cokolwiek, tak?
Dokładnie, że mu się wyświetla, tak jest, dokładnie. I co ważne dla pielgrzymek, które często idą różnymi trasami, lasami, polami, gdzie ten internet przeważnie jest, trochę szwankuje jeszcze, Ta aplikacja działa także offline, czyli jeżeli ja już pobiorę sobie tą trasę pielgrzymki i materiał, to mogę z niej korzystać nawet jeżeli nagle mi zniknie zasięg internetowy. Wystarczy tam na chwilę potem internet, żeby on zassał sobie aktualizację, jeżeli one się pojawiają.
A skąd Państwo bierzecie dane GPS-a pielgrzymki? Czy to jest tak jak na przykład w Google Maps, że bierzecie z trafiku od ludzi GPS-y telefonów członków tej pielgrzymki?
Mhm.
Czy to jest jakiś specjalny, czy jako organizator pielgrzymki muszę coś zrobić specjalnie?
Organizator pielgrzymki musi przynajmniej jedna osoba w grupie mieć włączony GPS, żeby była lokalizacja uruchomiona. Przynajmniej jedna osoba i wtedy pielgrzymka jest śledzona, każda grupa pielgrzymkowa jest śledzona i pokazujemy jej położenie.
A.
Nie muszą wszyscy uruchamiać tej nawigacji, wystarczy, że jedna osoba.
Czyli po prostu bierzecie GPS-a z jednego telefonu.
Tej osoby, która administratorem jest danej pielgrzymki, jeśli chodzi o aplikację po prostu.
Ile pielgrzymek macie zgłoszonych w tej chwili już?
Dzisiaj, mówię, to z każdego dnia rośnie, ale na dzień wczorajszy było to około 30 pielgrzymek.
A ile jest w sumie pielgrzymek w Polsce?
Tego to trudno zdiagnozować, bo każda diecezja ma przeważnie jedną oczywiście pielgrzymkę, która dzieli się na kolumny i tak dalej, ale to jest od jednej do, chyba rekordowa jest krakowska, tam 8 chyba kolumn idzie, więc to jest faktycznie, rozstrzał jest bardzo duży. Ale to nie tylko pielgrzymki sierpniowe, jasnogórskie, bo już dzisiaj mamy pielgrzymki młodzieży ze Śląska zgłaszane. To też trzeba pamiętać, że aplikacja nie służy tylko i wyłącznie przez te 2 tygodnie pielgrzymki, bo już dzisiaj po testach zeszłorocznych uruchomiliśmy wiele funkcjonalności nowych, które będą mogły służyć przez cały rok. To jest wyszukiwarka miejsc świętych, wyszukiwarka najbliższego kościoła.
A, czyli nie zamkniecie aplikacji po sierpniu.
Absolutnie, wręcz poszerzamy spektrum możliwości wykorzystywania jej przez Kościół i przez wiernych szerzej. Chcemy pokazać maksymalnie szeroko, że to może być taka platforma komunikacyjna dla wiernych, dla Kościoła. Chcemy pokazać, że ten smartfon, internet to nie jest zło wcielone, tylko można je pożytecznie wykorzystać.
Zdecydowanie. Kiedyś rozmawialiśmy też właśnie u nas w Onet Religia o tym, że ludzie na przykład jadą na wakacje, lądują gdzieś, na przykład, nie wiem, obóz wędrowny, cokolwiek, lądują na polu właśnie namiotowym, nie do końca wiedzą, gdzie są i na przykład nie wiedzą, gdzie jest kościół, nie mają pojęcia, no bo są w obcym miejscu zupełnie. I że taka aplikacja mogłaby im też pomóc, jeżeli by tam była informacja o kościele i na przykład o godzinach nabożeństw w tym kościele, żeby też nie szli w ciemno.
Dokładnie. Dokładnie.
Czy ta aplikacja może też temu służyć?
Dokładnie taka funkcjonalność będzie lada tydzień uruchomiona, wyszukiwarka najbliższej parafii, kościoła i wykaz godzinowy mszy świętych. Ale to są też, już jest działa różaniec, za chwilę będzie grupowy różaniec, za chwilę będzie na jesieni uruchomiona wyszukiwarka także cmentarzy, a na dużych nekropoliach w dużych miastach będzie można też po aplikacji znaleźć swój grób, bo zwłaszcza jak rodzina raz w roku przyjeżdża w listopadzie, to niekoniecznie, zwłaszcza w warszawskich dużych nekropoliach, niekoniecznie łatwo znaleźć
To prawda.
To jest problem. Na tych wielkich cmentarzach, tak, to jest, zwłaszcza, że człowiek przyjeżdża po roku i ten cmentarz jest dwa razy większy.
gdzie pójść. Już zupełnie inaczej wygląda.
Tak.
Ale też pracujemy nad takimi rzeczami dużo prostszymi, typu przekazy, żeby raz w tygodniu dana diecezja mogła wysłać jakiś przekaz dla wszystkich osób z danej diecezji. Czy to w Krakowie na przykład jest pomysł, żeby wysyłać co tydzień myśli Jana Pawła II. Jeżeli episkopat będzie chciał wykorzystać również aplikację do tego, żeby mediom wysyłać informacje o tym, co się dzieje w kościele. Ale także testowaliśmy na spotkaniach młodych w Lednicy w tym roku czat grupowy. I tego najbardziej się obawiałem, bo stwierdziłem, że jak ludzie mają SMS-y, messengery i tak dalej, to po co im ten czat grupowy jeszcze?
Mhm.
Okazało się, że cieszył się ogromną popularnością. Ludzie chętnie rozmawiali, bo mieli gwarancję, że rozmawiają w gronie ludzi, którzy są na Lednicy. I cieszył to się z fajnym powodzeniem, popularnością, więc też w tym kierunku będziemy poszerzali funkcjonalność aplikacji.
Wspomniał pan takie 2 minuty temu, powiedział pan, że można oswoić ten internet, że to nie jest takie zło wcielone. Czy to jest tak, że ma pan wrażenie, że Kościół, nie jako instytucja, raczej jako wspólnota ludzi wierzących, że się bał tego internetu do tej pory, że on nie był właśnie oswojony akurat w tej tematyce?
Może strach to złe określenie, ale myślę, był lekko nieufny na pewno. Kościół zawsze chciał, myślę, unowocześnie pokazać swoją taką nowoczesną, cyfrową również twarz, bo widział potencjał w komunikacji z wiernymi przez internet, ale nie do końca chyba był pomysł, jak to zrobić. Często pojawiały się różnego rodzaju pomysły ze strony firm na rynku komercyjnym, które chciały wykorzystać ten potencjał, ale wykorzystanie tego komercyjnie się nie sprawdzi. Tu musi wyjść ta inicjatywa, to nie może być komercyjna od samego zarania, bo wtedy to się kłóci trochę z misją i ideą Kościoła. I więc tu myślę było bardziej brak zaufania niż strach, niż obawa. I trochę przekonaliśmy też szkoleniami, pokazaliśmy, że to jest proste, że można to skutecznie wykorzystać i co więcej, bo tu często pojawiają się obawy, no dobrze, ale smartfon to odciąga od idei pielgrzymki, bo to po coś innego się idzie. I tu pokazaliśmy, że okej, tu się zgadzam, że on odciąga, ale nie możemy zabronić ludziom, bo to jest nasza trzecia ręka, smartfon dzisiaj.
Też i tak smartfony i tak będą na tej pielgrzymce.
Dokładnie.
Tak.
Więc pytanie, czy ludzie będą korzystali z tego rozrywkowo, bawiąc się na mediach społecznościowych, czy też damy im, okej, macie tutaj, ale korzystajcie z tego, co potrzebujecie.
Znaczy powiem inaczej, jeżeli ludzie idą na pielgrzymkę i grają w grę, to i tak będą to robić. Znaczy, no to jest jakby...
Dokładnie. <laughs> Dokładnie, nie oszukujmy się. Znaczy nie zmienimy rzeczywistości, nie zaklinajmy rzeczywistości, bo ona jest i nie cofniemy tej rewolucji, która się dzieje na naszych oczach.
A wspomniał pan o tym, że aplikacja jest za darmo i że nie ma zaszytych reklam żadnych w nich. Czyli w jakim stopniu to jest prywatne przedsięwzięcie prywatnych firm, a w jakim stopniu jest formalnie Kościół i episkopat włączony w budowę tej aplikacji?
Myśmy to tworzyli jako absolutnie prywatną inicjatywę Związku Pracodawców, Związku Branżowego. Po tym testowym okresie episkopat włączył się jako taki partner, patron tej inicjatywy i dzisiaj to nadal jest prywatna nasza inicjatywa, ale przy wsparciu, patronacie, egidą, tu różnych słów możemy używać, nawet w partnerstwie z episkopatem rozbudowywana i tworzona, promowana dzisiaj, żeby w całej Polsce, w wszystkich diecezjach, parafiach była używana.
Wiemy o tym, jak dużo nakładów wymaga robienie aplikacji, już nie tylko zrobienie, ale potem pilnowanie jej, update'owanie ciągłe, to się przecież wszystko zmienia bez przerwy. Jest pan w stanie zagwarantować, że w którymś momencie wam się to nie znudzi, no bo nie zarabiacie na tej aplikacji, programiści, którzy przy niej pracują, też nie zarabiają na niej, że wam się nie znudzi albo że nie wpadniecie na pomysł, żeby na przykład jednak reklamę hamburgerów tam wrzucić.
Mhm. Dlatego właśnie chcemy maksymalnie szybko i najbardziej efektywnie przeszkolić Kościół, żeby w pewnym momencie doprowadzić do sytuacji, to Kościół przejmuje prowadzenie kontentu tej aplikacji, a nie my. Bo wiadomo, że to jest, tak powiem, można przez 2-3 lata rozbudowywać to i inwestować w to, w pewnym momencie, tak powiem, obdarowany musi wziąć odpowiedzialność za to w pełni. Dlatego stąd nasze szkolenia, inwestujemy także w to, żeby maksymalnie dużo osób w całej Polsce potrafiło to obsługiwać, wykorzystywać, wiedziało, po co to jest tworzone i jak to efektywnie robić.
Czyli rozumiem, myśli pan, że w którymś momencie Kościół po prostu weźmie to na siebie?
Tak, na to liczę i na to akcentujemy mocno dzisiaj w rozmowach z Kościołem i tych szkoleniach inwestycji właśnie w ludzi, którzy będą w stanie w każdej diecezji wziąć tę aplikację i wykorzystywać ją w przeróżnym celu, nie tylko w sierpniu na pielgrzymkę.
Okay, czyli ściągamy sobie w dobrej wierze. W tej chwili jest na Androida, tak?
To jest do Androida, już pracujemy nad iOS-em, to chwilę zajmie, niestety Androida jest dużo więcej w Polsce użytkowników, więc stąd zaczęliśmy, ale
iOS musi być.
oczywiście.
Dobrze, bardzo panu dziękuję. Michał Kanownik, Cyfrowa Polska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za wizytę w studiu.